Dzień dobry Państwu. Jeszcze raz dzisiaj wydarzyła się rzecz skrajnie dziwna, to znaczy Jewgenij Prigożyn stwierdził, że dochodzi, dochodzą jego żołnierze do takiego momentu, w którym zaraz przeleje się krew i on się wycofuje. Według wersji mm, propagowanej przez rosyjskie media tutaj miał się włączyć w negocjacje tak zwany prezydent Białorusi, wąsaty karaluch Łukaszenka. I co widzimy? Widzimy przede wszystkim materiały wideo pokazujące żołnierzy Prigożyna, którzy opuszczają Rostów nad Donem. I słyszymy oczywiście Prigożyna, który mówi, że jego żołnierze wracają do swoich obozów zgodnie z planem. Muszę powiedzieć wprost, sytuacja jest bardzo dziwna, bardzo mało zrozumiała. Przede wszystkim rozumiemy, że to nie było zaplanowane w ten sposób. Widzieliśmy faktyczne mm, działania obu stron tego wewnętrznego rosyjskiego konfliktu, pokazujące, że to się działo na serio. Z, zestrzelonych zostało kilka, być może nawet sześć śmigłowców i jeden samolot. To są duże straty, to są miliony dolarów strat. To są poważne rzeczy. To są śmigłowce, które powinny być na froncie i już nigdy się tam nie znajdą. Rozkopywano drogi w okręgu lipieckim, wysadzano mosty wręcz, aż tak. Była obserwowana ucieczka jakichś ludzi latających prywatnymi i rządowymi samolotami z Moskwy. Sytuacja wyglądała bardzo poważnie. Jednocześnie obserwowaliśmy, że strona ukraińska donosiła o rozpoczęciu bardziej masowych ataków na kilku różnych fragmentach frontu, na kilku różnych kierunkach. Hanna Maliar przyznała to osobiście, wiceminister obrony ukraińskiej, a tymczasem Prigożyn mówi: koniec, zawracamy. I teraz nie mamy zielonego pojęcia, co się zaraz wydarzy. Natomiast trzeba powiedzieć wprost, Prigożyn zrobił rzecz wyjątkowo, jeśli robi faktycznie to, co deklaruje, że robi, to też nie jest oczywiste. Robi rzecz wyjątkowo głupią, jeśli wierzy w deklarację bezpieczeństwa siebie i swoich ludzi. One są raczej ze stuprocentową pewnością iluzoryczne. Nikt nie zaufa więcej Wagnerowcom, nikt nie powierzy im zadań bojowych, będą najprawdopodobniej, jak to tylko będzie możliwe, rozbrojeni, rozrzuceni. Prigożyn prawdopodobnie zginie i nikt im, tak jak mówię, nie będzie w stanie w tej chwili już dłużej zaufać, co już samo w sobie prowadzi nas do kolejnego wniosku. Chociaż ta sytuacja miała ogromny potencjał, potencjał być może nawet do zakończenia całej wojny w Ukrainie, wciąż jest to sytuacja, na której wygrywa strona ukraińska. Dlaczego? Po pierwsze, Prigożyn traci, jeśli faktycznie wycofa się teraz, traci jakiekolwiek zaufanie swoich ludzi. Armia rosyjska i władza rosyjska traci jakiekolwiek zaufanie do Wagnerowców. Więc duża siła, nawet do tych dwudziestu pięciu tysięcy ludzi, przestaje być faktyczną siłą. Putin, który publicznie stwierdził, że wydał rozkaz zniszczenia buntowników, jeśli ich faktycznie nie zniszczy natychmiast, wyjdzie na słabeusza, straci znowu wiele zaufania. To były tylko no, około doby zamieszania, ale było to wciąż zamieszanie w kwestiach logistycznych, w kwestiach dowodzenia. Jest to doba stracona dla frontu. Tak jak mówiłem, mosty zostały wysadzone, drogi były zamknięte, po drodze samoloty i samolot i śmigłowce zostały zestrzelone. To są wszystko straty dla rosyjskiej logistyki, dla rosyjskiego dowodzenia, dla rosyjskiego wysiłku wojennego, więc jest to jakaś korzyść. Mniejsza niż by się chciało zdecydowanie, ale wciąż sytuacja jest korzystna dla strony ukraińskiej, której kibicujemy. Natomiast wciąż, tak jak już się do tego przyznałem, muszę przyznać znowu, że nie mam pojęcia, co się tak naprawdę wydarzyło. Tak jak mówię, wszystkie znaki na niebie i na ziemi pokazywały, że to była poważna sprawa. Być może Prigożyn się zwyczajnie wystraszył, uznał, że brakuje mu sił. Być może człowiek, z którym był w spisku lub ludzie, z którymi był w spisku, się, mówiąc kolokwialnie, wysypali. Być może liczył na większe wsparcie ludności i wojska, a być może jest to mimo wszystko jakiś manewr Prigożyna, który tak naprawdę wcale poddawać się nie chce, ale z jakiegoś powodu wygodniej jest mu w tej chwili udawać, że się poddaje.
Zostajemy w trybie nasłuchu, bo to, co się wydarzyło, wciąż jest czymś dużym. To wciąż jest, proszę Państwa, sytuacja, która pozostaje wyraźnym zakrętem na tej naszej historycznej ścieżce i wiele rzeczy mimo wszystko, pomimo tego, że teraz Prigożyn próbuje udawać, że wracamy do status quo, nic się nie stało, żyjemy dalej. Nie, nie będą żyli dalej. To są zbyt poważne zmiany i chociaż, tak jak mówię, pojawi się tu gigantyczny kryzys zaufania wobec Wagnerowców i cały ten, jak się okazuje, bardzo silny i sprawny komponent i śmiały komponent armii rosyjskiej, nieoficjalnie należący, ale będący elementem składowym rosyjskich sił biorących udział w wojnie, zostanie ostatecznie zneutralizowany i w tej wojnie przestanie brać udział, co już jest dużą zmianą. Obserwujemy, bo bardzo możliwe, że jutro rano obudzimy się mm, patrząc na kolejny ostry zakręt w tej historii. Także czekamy. Dziękuję pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.